Witam. Dzisiaj prowadzimy losowanie pierwszego candy mojego bloga W Zaciszu Podlasia, które było zorganizowane z okazji 2222 wyświetleń bloga, raczkującego jeszcze bloga. I tak, w postaci maszyny losującej dzisiaj występuje Eliaszek, czyli książę księciunio potocznie na blogu. I tak, mamy 14 osób, które mają chęć posiadania jakiegoś tam prezenciku tego candy. No cień nie rób. Aha, i jeszcze za operatora książę duży, czyli mój starszy syn.
Dzień dobry.
I tak, szybciutko, szybciutko, szybciutko skręcamy. Już poprzednio były skręcone, żeby to było lżej i szybciej. Więc nie trzęść kamerą. O.
Juska, daj głos.
5. On jest dumny ze spełnianej misji.
Dobrze, żeby wiedział, jaką misję teraz pełni.
I tak, no ciekawe. Czy nie zawiedzie nas technika?
<clears throat> Tak. <clears throat> Właśnie.
I już 14. I tak, no synku, wybierz coś, wybierz.
<laughs> Ale rączką.
<laughs> No, wybierz.
Tak z góry. Tak, żeby... No, wybieraj, Luśka.
No, wybieraj. Wybieraj, no, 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 bierz, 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 bierz.
No, dawaj, dawaj, dawaj. Złapał, trzyma. <laughs>
I tak, a co my trzymamy?
No i...
O, nasza kochana Janeczka. I tak, mamy zwycięzcę. No i już. Pozdrawiam wszystkich i dziękuję bardzo za odwiedziny mojego bloga i za chęć posiadania moich robótek.
Papa.